Jeżeli jesteś po ciąży i ciężko ci wrócić do pożądanej wagi, jeżeli czujesz się zmęczona, zagubiona i sfrustrowana, to musisz posłuchać historii mojej siostry Moniki. Monika to mama dwóch cudownych dziewczynek. Jak była młodsza, to cały czas była aktywna, tańczyła, później grała w piłkę nożną, poszła w ślady brata. Ale w jej przypadku ciąża zmieniła wszystko. Jak sama twierdzi, troszeczkę się rozleniwiła, no i to jest jak najbardziej normalne. Po pierwszej ciąży udało jej się szybko wrócić do pożądanej wagi, ale po drugiej już było troszeczkę inaczej. Było trudniej, zdecydowanie trudniej. Brak aktywności podczas ciąży przyczynił się do tego, że pojawiły się dolegliwości bólowe, gorsze samopoczucie oraz niezadowalająca sylwetka. Na szczęście szybko zrozumiała jedną ważną rzecz, którą powtarzałem jej setki razy jeszcze przed zajściem w ciążę. Wszystko jest dla ludzi, tylko pamiętaj, z umiarem. Na wszystko jest miejsce w twojej diecie, tylko nie codziennie, nie w każdej chwili słabości. Więc moja droga, jeżeli czujesz, że nie masz siły, no to początki zawsze są najtrudniejsze. Dwa tygodnie wytrwałości, trzymania się planu, no bo rozpisaliśmy cele tygodniowe, małe cele tygodniowe, które budowały tak naprawdę cel miesięczny. Aktywność znowu wróciła do jej życia i stała się jej codziennością. Więc jeżeli ty nie masz zadowalających efektów, kręcisz się cały czas w kółko, jesteś zdemotywowana, to może czas znaleźć osobę, która będzie cię w tym wspierała.